Porwał dziecko swojej partnerki. Uciekł do byłej żony w Wielkopolskie. Pijany porwał trzylatkę. Dziecko trafiło do rodziny zastępczej. Policjanci z Leszna województwo wielkopolskie zatrzymali 40-latka, który miał uprowadzić na terenie powiatu wolsztyńskiego trzyletnią córkę swojej byłej partnerki. W chwili zatrzymania mężczyzna był pijany. Dziecku nic się nie stało, podała we wtorek policja. Oficer prasowy policji w Wolsztynie aspirant sztabowy Wojciech Adamczyk poinformował, że w poniedziałek po godzina 17 funkcjonariusze otrzymali informację o uprowadzeniu trzyletniej dziewczynki. Dziecko miał porwać były partner matki. Mężczyzna nie jest ojcem trzylatki. W trakcie rozmowy ze zgłaszającą mundurowi ustalili, że mężczyzna mógł przemieścić się z dzieckiem do Leszna, gdzie mieszka jego była żona, podał Adamczyk. Leszczyńscy policjanci szybko potwierdzili, że mężczyzna razem z dzieckiem rzeczywiście zatrzymał się w mieszkaniu byłej żony. Funkcjonariusze zatrzymali 40-latka i doprowadzili do KPP w Wolsztynie. W czasie badania okazało się, że mężczyzna miał 1,95 promila alkoholu w organizmie. Zatrzymany zostanie przesłuchany po wytrzeźwieniu. Rodzina zastępcza, dziecko, którym zaopiekowali się policjanci oraz przedstawicielka Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Wolsztynie zostało przewiezione do wolsztyńskiego szpitala, gdzie zbadał je lekarz. Badanie wskazało na drobne otarcia naskórka oraz tak zwane odparzenia pieluszkowe, podał Adamczyk. Ze względu na potrzebę sprawdzenia jakości opieki matki nad dzieckiem trzylatka decyzją sędziego z Wydziału Rodzinnego Sądu Rejonowego w Wolsztynie została umieszczona w tymczasowej rodzinie zastępczej. Na razie nie wiadomo, jakie motywy kierowały 40-latkiem. Zgodnie z kodeksem karnym za uprowadzenie lub zatrzymanie małoletniego wbrew woli opiekuna grozi od 3 miesięcy do 5 lat pozbawienia wolności.